No to co? Chcecie usłyszeć jakieś niegramatyczne przywitanie? No to macie! A więc cześć, witajcie bardzo serdecznie w następnym odcinku na moim kanale. No już w 13 odcinku z gry Brawl Stars, tak dokładnie. Przepraszam, bo to światełko mi leciało. W następnym odcinku z gry Brawl Stars. No i tak, dzisiaj sobie będziemy grali Karlem. Co mogę powiedzieć, tak samo mówię jak w poprzednim odcinku. Wtedy graliśmy Tarą. Dzisiaj sobie pogramy Karlem, ale nie takim zwykłym Karlem. Słuchajcie, mówiłem, że jeżeli zostawicie no kilka chociaż łapek w górę pod poprzednim odcinkiem, kupię skina najnowszego do Karla. I tak, słuchajcie, na razie są dwie łapki, ale nieważne. I tak to kupię, słuchajcie, bardzo to chcę. Kupiłem znowu 60 gemów, to był mój drugi zakup w życiu w Brawl Stars. I dzisiaj, słuchajcie, kupimy sobie kozackiego skina do Karla. A otóż Karl wieprzowy jeździec. Chodzi oczywiście o Hog Ridera. Bo jeżeli znacie Clash Royale, to wiecie, że tam w Clash Royale jest taka postać jak Hog Rider. I właśnie taki facet, który jeździ na świni. No i właśnie dzisiaj sobie pogramy tym skinem. <coughs> Przepraszam, bo dzisiaj go kupimy. W ogóle zostało 9 minut. Na styk to kupuję i akurat tak się złożyło. Bo ostatnio nie mogłem go kupić, bo po prostu nie miałem jak tego kupić w Żabce, ani nic takiego. Nie miałem jak tego zrobić. Wczoraj też nie mogłem, bo w ogóle po prostu wczoraj miałem dużo, po prostu wczoraj nie mogłem. Nie będę tutaj wam mówił, bo to są, no wiecie, inne sprawy. I dzisiaj ustawiałem sobie budzik właśnie na 8. I właśnie dla was to nagrywam. Żebym jeszcze zdążył go kupić, bo właśnie tak sobie zaplanowałem, że przecież wystarczy mi tak mało czasu, że jakaś masakra, ale udało się to zrobić, jakoś to kupiłem. Jest teraz oczywiście 9:51, już to wszystko pozałatwiałem. I kupujemy, słuchajcie, skina do Karla. To będzie mój pierwszy skin za gemy. Bo oczywiście mam już tutaj skiny za gwiezdne punkty. Mam na przykład do Colta, Banita Colt. Mam do Bulla Pomocnik Bull, takie dwa skiny to takie specjalne. No, takie też są tutaj. Kozackie mecha skiny, ale nie będziemy ich kupować, bo nie mam tyle. Ale jeżeli będę miał, to kupimy. No i dobra, słuchajcie. Kupujemy mojego pierwszego skina za gemy. Jaram się bardzo, on jest mega, on w ogóle rzuca tym młotem. I patrzcie, on nawet jeździ na tym dziku, takim robocie. Troszeczkę jest to ciekawe też, że ten dzik ma jedno oko, ale rozumiem, no bo przecież Karl, jego wagonik też ma jedno oko. O nie, to jest oko w ogóle. No i tak, słuchajcie, kupujemy go. Mój pierwszy skin, jakiego kupię, za gemy to jest, więc kupujemy. Jest! Mamy skina, słuchajcie, mamy kozackiego skina do Karla, wow! Ludzie, ja nie mogę się pozbierać, że to kupiłem.
Mam pierwszy taki skin, wiecie? Bo ja tak się jaram, bo to jest mój pierwszy skin za gemy. Wow, no nie! Tutaj musi być naprawdę dużo tych łapek w górę. Zostały mi tylko 3 klejnoty, więc zostawcie tą łapkę w górę, jeszcze otworzymy sobie tutaj małą skrzynię. Zobaczymy, co nam wypadnie. Coiny, punkty do Tika, do Penny. O, dużo bardzo, okej. O, i 3 gemy, no widzicie? Jednak mamy teraz 6 gemów. W ogóle mogę polepszyć Penny na Penny w ogóle. Dlaczego ja tak mówię? 290. No dobra, to może kiedyś uzbieramy. No i dobra, bierzemy! Gramy moim pierwszym skinem za gemy. Lecimy, słuchajcie, super. Bardzo się cieszę, bo ja bardzo lubię tego skina. Chciałem go kupić od razu, kiedy on tylko wyszedł. No patrzcie, jak on wygląda kozacko! Patrzcie! I on rzuca tym młotem. I to nawet widać, że on rzuca młotem, bo jeżeli nie wiecie, Carl rzuca takim kilofem. I to w ogóle inaczej wygląda ta animacja. A na tym skinie właśnie też wygląda inaczej animacja. I on tutaj właśnie rzuca takim młotem. No i oczywiście jeździ na dziku, bo normalnie on jest w takim wózeczku i sobie on tak jeździ w wózku. A na tym skinie, słuchajcie, on jest na świni, ale to jest mega. Tak, no Carl raczej wiecie co robi. On po prostu rzuca tym swoim, no teraz młotem, ale normalnie kilofem. I on wraca do niego po jakimś czasie. Też można tak rzucać za skały i to wraca, więc to też jest bardzo przydatne. Jego super atak, jeżeli nie wiecie, to jest takie coś, że on tak się kręci. I wiadomo, że on zadawać obrażenia. Carl naprawdę jest to bardzo fajna postać. Jednak mega się cieszę, że mam tego skina. Patrzcie, jak ten skin wygląda. Aha, nie chciałem z nim robić sojuszu, ale już dobra, zrobimy, bo się zakręciłem i tak. To jest przypadek, no ale okej. Jaki ten skin jest mega, to jest mój pierwszy skin za gemy. I to jeszcze za 80, więc to nie jest też takie tanie, nie? Tak naprawdę. Ja jestem w pułapce chyba, bo tam wiecie co? Tam chyba ktoś był. Carl raczej tak łatwo tego... Ja się przestraszyłem tego Broka, ale my mamy na szczęście z nim sojusz. O, mam nadzieję, że on mnie nie zabije, bo często ludzie trolują w sojuszach. Też jak zaraz skończymy tą bitwę, to jeszcze wam pokażę, jak wygląda normalny Carl. Tak sobie zrobimy takie porównanie, słuchajcie. Bo w sumie jestem ciekawy, jak to porównanie wygląda, a tak się nie da też zrobić do końca. Więc tak, słuchajcie. W ogóle patrzcie, to można zrobić tak, że on tak sobie jedzie na tej śwince i można zrobić coś takiego. Jak Hog Rider w Clash Royale. Piją, piją. <laughs> Można się normalnie bawić w Clash Royale w Brawl Stars. No, kto by tak nie chciał? No, kto by tak nie chciał? No, chyba każdy, naprawdę. Dobra, miejmy lepiej sojusz z Bullem. Bull nam zleje pupę. Więc tak, słuchajcie. Oj, z nie mamy sojuszu akurat. A, zginąłem. Ale ten skin mi się bardzo podoba. Przepraszam, że tak się jaram. Ale nie umiem. No patrzcie, jaki on jest kozacki.
Ale on jest mega. No, czekajcie, jeszcze wam tylko pokażę, jak normalny Carl wygląda. To jest normalny Carl i... A nie, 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 nie tutaj, nie tutaj. Chciałem wam pokazać na jaskini treningowej. No wiecie, jeżeli ktoś nie grał w Brawl Stars, nie zna Brawl Stars, a moja kuzynka nie zna za bardzo, to pokażę, jak tutaj Carl wygląda. To jest normalny Carl. O, proszę bardzo, taki Carl, który rzuca sobie kilofem. Lecz my, słuchajcie, dzisiaj będziemy rzucali młotem, a nie kilofem. Słuchajcie, nowe czasy tutaj nadchodzą. Zamiast kilofów, minerzy nie będą używali kilofów, tylko teraz młotów będą używali. I miner z Clash Royale nie będzie używał tego łopaty, tylko będzie używał młotu. Wyobrażacie sobie takiego minera z Clash Royale, który by walił waliłby... O, się przestraszyłem! Dobra, ja to wytnę z odcinka, więc no. Też wam teraz tego nie pokazałem, ale jak on przegrał, to tak walnął młotem jakby, więc no też ciekawe. Fajnie, mam w ogóle super atak. Tak na razie tutaj wygląda sytuacja. Mam sojusz z Pam, dlatego tutaj nie niszczę o tej Pamce tutaj w krzaku tego tureta. Bo po co? Ajajaj, ta Pam w ogóle, no Pam jest epicka, więc to też trzeba tutaj pamiętać. Fajnie, że mam super atak. Kurde, Pam chyba zginie. Bo jest tutaj. Nie, tu jest ten kruczek, ja myślałem, że tam jest, wiecie. Ktoś inny! Aj, zginąłem, ale naprawdę. Ej, jak on się <laughs> kręci, to naprawdę widać jego młot. No, chwalę tego skina bardzo, pewnie dlatego, że to jest mój pierwszy. No i pewnie dlatego, że on jest taki fajny, a ten dzieciak jest taki słodki, patrzcie, aż nacisnę w jego nosek. Piu, piu. Lecimy z kolejną gierką, nie ma co gadać. Tam jest Tara. I to jest chyba taki ciekawy kąsek dla nas, raczej niełatwy, ale moglibyśmy tutaj ją troszeczkę pokosić. Siema El Primo, bo on się kręcił. Wszyscy, patrzcie, wszyscy się do mnie kręcą, jak mam tego skina. Ciekawe, ciekawe. Elo, elo, elo. Widzicie? Ma się skina, to wtedy ludzie bardziej szanują, nie? Oczywiście nie zawsze, nie? <laughs> Okej, gramy sobie tutaj dalej. Oczywiście stary mamy sojusz, więc ja jej nie atakuję. Żeby to nie było potem problemu. No widzicie. <laughs> Mam skina, to widzę, że na razie mnie nie atakują jakoś bardzo. No bo wiecie, kto by nie chciał mieć takiego skina, no. Każdy by chciał mieć chyba takiego Hog Ridera. Ja kupiłem, słuchajcie, troszeczkę wyjątkowo, ale mi się ten skin tak podoba, że nie mogłem sobie odmówić kupna tego skina. Patrzcie, tak wygląda super atak Carla, jeżeli nie wiecie. I to jeszcze tego skina akurat. O nie, zginąłem. Ale naprawdę, skin jest bardzo fajny. Polecam go kupić tym, którzy jeszcze nic nie kupili.
Stars. No dobra, po prostu fajny skinek. Jeżeli nie chcecie, to nie kupujcie, jeśli chcecie, to kupcie. Już was tutaj nie zmuszam, no przecież to nie wolno zmuszać do kupowania czegoś. O, sklep jest w ogóle inny. Zobaczmy, co jest. Mamy tutaj jakieś rzeczy. <laughs> Ciekawe rzeczy mamy tutaj. Dobra, kupimy sobie punkty do Piperki. Będzie następny poziom Piperka. O kurde, ja tego skina znam, on jest mega. Ale ja go nie mogę kupić, bo jakbym go miał kupować. Słuchajcie, to bym chyba wydał, nie wiem, naprawdę chyba to kosztuje 300 gemów, 100 zł, więc tego skina raczej nie kupię. No chyba, że jak będę jeszcze starszy. W ogóle Karlem można stosować taki fajny... Jest taki fajny trik. Jeżeli stoicie przy ścianie, tak robicie, to skrzyneczkę naprawdę bardzo szybko zniszczycie. No i wtedy przegrałem, ale miałem chyba czwarte miejsce. Ale nic nie szkodzi, słuchajcie, jeszcze raz... Nie, trzecie miałem miejsce, okej. Ale sobie jeszcze raz i tak zagramy. Okej, wracam do was po naprawdę bardzo długim czasie. Zagrałem trochę gierek, ani razu nie byłem na starciu. Ale może teraz się uda. <laughs> Dobra, jest starcie, słuchajcie, jest starcie. Została mi Shelly do pokonania i raczej nie pokonam, bo ona ma 10 parę cubów. Będzie słabo się złożyło, że akurat Shelly. A, biedny Carl, słuchajcie. Ale jeżeli ten odcinek wam się podobał, to możecie zrobić łapęcję w górę. Tak, teraz już się wydarłem. I suba. No i co? Trzymajcie się, no i cześć do następnego odcineczka. Pa, pa! W sumie to wiem, dlaczego mogło być tak trudno, bo mam 18 rangę na nim. Ech, prawie na każdym mam 15 albo jakąś tam rangę, więc no. Pa, pa!